O, miałam nie nagrywać już filmików, ale zobaczcie, to muszę nagrać. Ślady jakichś tutaj ptaszków. I popatrzcie, jak pięknie wiatr układa piasek. <laughs> Tam, gdzie nas nie ma. Słowa Jeremiego Przybory. Płachta oceanu, zero wiatru, zero ludzi. Przejdźmy dalej, czy na pewno nikogo nie ma? Na pewno nikogo nie ma. Jest po prostu niesłychanie. Cudo. Idziemy, mata wzięta. Idziemy ćwiczyć.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, idziemy poćwiczyć, a pieski pobiegać po plaży. Też ćwiczenia, tak. Chodźcie, pieseczki, chodźcie. Tak jest, maszerować. Maszerować, mimo że brzuszki puste, trzeba najpierw zapracować na śniadanko, tak. No, fajnie. A, już zaraz jesteśmy na naszym miejscu. Fajnie. Bajeczka moja kochana. Co wy robicie? <laughs> Zabawa? Super! Też poćwiczcie. Tak jest. A nie, nie na mnie, nie na mnie. Nie na mnie, proszę iść stąd. Idźcie stąd, bo ja tu jestem zajęta. Idźcie dalej. Tam. No. Tak jest, ślicznie. Pobawcie się tak, ślicznie. Dobre pieski, dobre. Ała. Musi mi na nogę stanąć. Ganiać. Tak jest. <laughs> Jak dobrze, że one mają siebie, jak dobrze. No dobra. Brzuszki zrobione, teraz coś innego. Tak? Teraz dupki.
Fikunia przypięta. Mika przypięta, bo przecież poleciała już za jakimś psem. Ktoś się pojawił daleko na horyzoncie, a fikunia przypięta. Eh, zobaczcie. Szeleczki. Tyle zostało po psie. Resztę zeżarł rekin. Tak, co ta pani opowiada? Taki śliczny piesek. Śliczny, kochany i grzeczny, opala się na słoneczku, tak? A ja mówię, że ciebie rekin zeżarł? Oj, co ta pancia opowiada? Ty przecież jesteś grzeczna, ty jesteś taka kot zwinna, wiesz, na ciebie nie ma siły. <laughs> Oj, ty moja śliczna łapko kochana. Patrzcie, jeden pazurek jasny, pokaż, jeden jasny, drugi ciemny. Zobaczcie, jakie to arcydzieło. A rosną te pazury, niedawno były obcinane. Trzeba obciąć, fikuńku, wiesz, bo ci przeszkadzają pewnie, żabko moja. No, Mikunia niegrzeczna. Poleciała za psem daleko, daleko, ale przynajmniej miałaś gimnastykę. Się przebiegłaś z dwieście metrów. Czekaj, bo się wszystko poplątało. Wiesz? Już idziemy, już, już idziemy, kochani. Już idziemy. Tak, już pancia poćwiczyła, już idziemy. Hej, hej, hej. Warunki porowe, wybaczcie. Warunki porowe? Jeszcze raz. Cześć, cześć, cześć. Warunki polowe i wybaczcie po prostu. Ale będę robić sobie y, surówkę z kapusty pekińskiej. Chciałam pokazać tylko, jak błyskawicznie się to robi. Y, więc y, poprowadzi mnie za rączkę tym razem y, Thermomixik, który mi każe tak.
Włożyć tutaj dwadzieścia gramów cebuli. Ja muszę tutaj odsunąć, bo ja dam więcej, dlatego że ja chcę, żeby to zużyć po prostu to, co przygotowałam. I teraz tą cebulkę będziemy robić na pewno na obrocie pięć trzy sekundy. I pójdziemy sobie dalej. I musimy oczywiście kopytko zgarnąć ją na dno naczynia. Tak, cebulka jest pokrojona. Ok, idziemy dalej. Dajemy sto gram jabłuszka na cztery pokrojonego. U mnie znowu to będzie więcej. Dajemy dwieście gramów kapusty. dwieście gramów kapusty. O, to u mnie będzie z kolei mniej. Dlatego, że ja tyle sama nie zjem, więc tą część sobie zostawię. Dajemy sobie olej, oliwek, oliwek, przepraszam. Muszę to odpowiednio dodać. Mniej. Dajemy łyżeczkę cukru, czyli u mnie to jest troszeczkę syropu daktylowego, pół łyżeczki soli. Pieprz. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobrze, mamy nawet pieprz, więc niech idzie. Dobrze. Soczek z cytrynki. Dołożyć.
Obrotach cztery. I będzie gotowe. Dodaję tutaj, ja mam mrożoną kukurydzę. I wymieszać. Wymieszać to wszystko ładnie, gotowe. Ale naczynia nie myję, bo zaraz będę sobie robić zupkę z zielonego groszku, więc nie widzę absolutnie takiej potrzeby, żeby myć naczynie.
Mmm, pięknie pachnie. W mojej jest dużo cebuli, więcej jabłek i mniej kapusty pekińskiej, ale na pewno będzie bardzo dobra. <laughs> Nie wiem, tutaj jest ten, ok. No to dziękuję za oglądanie, polecam gorąco taką surówkę. Pa! Chwila totalnej przyjemności. Lody orzechowe. Mm. Koktajl ananasowy ze spiruliną. Pychota wszystko. Smacznego. Mm. Dostałam dzisiaj zamówienie na nasze spacerki, więc jeszcze dokręcam troszeczkę tego filmu, bo idziemy właśnie na wieczorny spacer. Ubrałam się stanowczo za ciepło, nauczona tym doświadczeniem, że jest taki zimny wiatr tam nad morzem, ale teraz wydaje się, że nawet listek nie drgnie, że jest takie cieplutkie powietrze, także muszę się zaraz rozebrać z kurtki. Jest gorąco po prostu. Niesłychanie piękna dzisiaj pogoda. Już mogłaby taka być. Bardzo leniwie mi dzisiejszy dzień upłynął. Na podsypianiu, na leniuchowaniu, na opalaniu się, na słoneczku, na kocyku. A niestety musiałam coś tam porobić w pracy przez online, ale no cóż. I cóż, i tak nam się kolejny dzień kończy. Trochę dzisiaj niestety przysnęłam. Co to za ptaszek? Jaki piękny. Przysnęłam sobie, więc ciekawa jestem, jak będzie z moją nocą. Czy uda mi się pospać, ale byłam taka zmęczona, że potrzebowałam tego. Dobra, to za, do zobaczenia nad morzem. Jeszcze coś tam nakręcę, a może jeszcze kawałeczek ścieżki? Nie wiem, czy będzie słychać te cudowne ptaki, które tutaj występują. Zwaliło się drzewo, zobaczcie, na ścieżkę i ludzie już tutaj wydeptali, więc musiało to być dawno. Wydeptali taką ścieżynkę zastępczą, gdzie rośnie takie maleńkie krzewiątko. Ale teraz jest tak bosko, jest cieplutko, nie ma wiatru. Ptaki szaleją, cały las ptaków. Ja niestety od razu myślę o ukraińskich ptakach. Dobrze, nie będę tego wątku kontynuować. Tak przy okazji właśnie to, słuchajcie, no Beza nie może do mnie wrócić i siedzieć znowu sama w pokoju. No przecież to, to jest w ogóle niedopuszczalne. Kotka jest tak cudowna, tak kochana, tak wspaniała, że no nie ma takiej możliwości, żeby ona siedziała sama. Ona musi znaleźć domek. Ja myślę, że nawet z innymi kotami ona się jakoś tam dogada, tylko no musiałby to być plan taki bardziej długotrwały wprowadzenia jej do domu. No i myślę, że więcej niż jeden kot nie powinien być. Jeden przyjazny kot i dałby, dałby sobie radę z nią. Ona jest młodziutka. To jest kotka w typie bazylii i meliski od Agnieszki. I Agnieszka sobie dała radę, więc ktoś też sobie da. Pieski mają tu mnóstwo zapachów. Jakieś dziczki tu chodzą i tak dalej. Ale nie mogę puścić Miki, bo ona tu już zaczęła mi polować. Więc idziemy. Już tam widać prześwit. Morze najprawdopodobniej będzie cichutkie, spokojne. Chodź, Mikunia. No chodź.
Ciekawa jestem, jak to będzie. No i zobaczcie. Jest po prostu, po prostu jest coś pięknego. Nie spotkałam ani jednej osoby idąc. Dobrze, bo tam w lesie spotykać się jakieś osoby to tak sobie. Idę teraz na plażę. Jestem ciekawa, czy ktokolwiek tutaj jest. W ten piękny wieczór, kiedy morze jest po prostu taflą, absolutną taflą, bez jednej zmarszczki. Wydaje się, że nie ma nikogo. Chodźcie. Zaraz zobaczymy. Wydaje się, że jesteśmy tutaj sami. No, na pewno w tą stronę tak. O, widzę kogoś. Widzę człowieka tam na horyzoncie. Nawet więcej, chyba ktoś siedzi na kocu. Niesłychana sprawa. A my się po prostu przejdziemy kawałeczek po plaży. Ja sobie zaraz zdejmę buty i porobię sobie jeszcze peeling, bo to jest jedyna okazja. Nie wiem, co to jest. Jakieś takie, taka kupa czegoś tutaj jest. Dziwna sprawa. Jakieś sieci zwalone. No, sieci. To dobrze, że morze się tego pozbyło, tylko dobrze by się tego pozbyć z plaży. No i cóż, zachód będzie raczej taki niewidoczny, bo są chmurki, więc nie będziemy na niego czekać. Ale porozkoszujemy się jeszcze troszeczkę tym, tym morzem niesamowitym, <laughs> które jest jak jezioro. Jest absolutnie płaściuteńkie. A, niesłychanie.
Dobrze, to my sobie pójdziemy Misunia w tą stronę. Chodź tu do mnie. O, ludzie są. Nie jesteśmy sami. Wow. Idziemy troszkę na spacerek. Puszczę cię, ale grzeczna bądź. Jasna sprawa to jest dla ciebie. Chodź no tu. Grzeczny piesek bądź, dobrze? Grzeczny pieseczek. Tu chodź, idziemy, no. Chodź. Dobrze, a ja sobie pozbieram troszkę kamyczki. Nie wiem, czy jeszcze do was coś będę mówić. Zobaczymy. Jakby coś, to dobranoc. A jednak jeszcze ostatnia scenka. Moja koleżanka ma domek właśnie w takim miejscu, na tak cudownym osiedlu. Jedna z uliczek pod kwitnącą pięknie wiśnią. Ktoś tam sobie mieszka. Bajeczne miejsce. Piękne i niech się nigdy nie zmienia, łącznie z tymi drogami, które nie są tutaj wybetonowane. Może jeszcze wam potem pokażę. A teraz jest spokój, cisza. Jest po prostu przecudownie.